I tell you.
Pacjent Daewoo Matiz, często rozładowująca się bateria, akumulator, mimo że nie jest jeżdżony codziennie, raz na tydzień, dwa bateria zostaje rozładowana, co uniemożliwia eksploatację samochodu i natężenie prądu, czyli pobór prądu w tym samochodzie, słuchajcie, wynosi 0,09 mA. Tak. Ładnie, co? Czy do mrozy raz w tygodniu trzeba będzie po prostu ładować akumulator, bo nie da rady. W takim przypadku trzeba ustalić przyczynę, co kradnie prąd i tą przyczynę, tę usterkę naprawić. No dobra, Daewoo Matiz. Będziemy szukać dalej. Kluczyków w stacyjce nie ma, bo są tu. Tak, kluczyków w stacyjce nie ma. O, tu się tylko pali, co? Wyłączę tylko. Pozornie wszystko wyłączone. Tu tylko kontrolka security. Tu połączone, nawiewy nic nie działa, nic nie słychać. A coś kradnie prąd. Włożyłem radio. Jak widać, radio działa. Włączone. Szukuję stację. Tylko coś nie działa. Tak nie powinno być. Czyli po włączeniu zapłonu radio powinno się z automatu wyłączyć, a tak się nie dzieje. Jest zapłon. Teraz zapłon wyłączony. Radio działa. I to jest prawdopodobnie to. I to jest przyczyna, że coś kradnie prąd, czyli mamy tu prawdopodobnie winowajcę. Radio. Zostało źle podłączone. Nie powinno grać, odbierać, a gra odbiera. Także dźwięku nie ma. Ale tak nie powinno być, że radio jest.
I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.